Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W tym tygodniu gościmy w gminie Lubawka w ratuszu panią dyrektor dr Jolantę Dyszewską-Kowalczyk oraz dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury Sławomira Sławińskiego. Opowiedzą, co się dzieje w tych sferach życia naszej gminy.
Witam Państwa po raz kolejny. Wchodzimy w kolejny tydzień pandemii COVID-19. Niestety rośnie liczba zachorowań. Nie jest to liczba lawinowa, tak jak to miało miejsce we Włoszech czy w Hiszpanii. Mamy tą krzywą troszeczkę mniej stromą niż w tamtych krajach, przynajmniej to wynika z testów, które są wykonywane, co oznacza, jak wiecie Państwo pewnie z wypowiedzi ekspertów, epidemiologów, że wydłuży nam to okres trwania pandemii. Z przykrością muszę stwierdzić, że zwłaszcza osoby, które przyjechały z zagranicy, nie zastosowały się do zaleceń, nie pozostały w kwarantannie dwutygodniowej i chyba będziemy trochę zbierać owoce tego postępowania, nieodpowiedzialnego absolutnie, dlatego że jedyną bronią w tej chwili, proszę Państwa, jest to, żebyśmy tutaj zachowali podstawowe zasady, które nie są jakieś bardzo wymagające, podstawowe zasady zachowania się, które są powtarzane od wielu, wielu dni, tygodni właściwie. Ja rozumiem, że przyjeżdża ktoś po długim czasie z zagranicy, nie widział się dawno z rodziną, z kolegami, ale to nie upoważnia do tego, żeby spotykać się z maksymalną ilością osób. Dlatego, że jeżeli robimy to, co mówię za każdym razem, jeżeli mamy zbiorowisko ludzkie, im więcej jest osób, im bliżej są w kontakcie, tym większe prawdopodobieństwo przeniesienia wirusa na kolejną osobę. To jest jedna sprawa. Mamy jeszcze niestety, mam taką prośbę, no dzisiaj jest Dzień Służby Zdrowia, chciałabym w ogóle złożyć życzenia serdeczne wszystkim pracownikom, wytrwałości przede wszystkim. Zasady działania naszych poradni pozostały takie same. Bardzo dziękujemy darczyńcom za środki ochrony osobistej. Natomiast patrząc na to, co się dzieje, nie jestem pewna, na ile te środki nam wystarczą. Jeżeli macie Państwo taką możliwość, prosimy o pomoc. Maseczki, przyłbice, rękawiczki. Myśmy co prawda zostali obdarowani przez pana ministra Szumowskiego jednym opakowaniem rękawiczek jednorazowych, dwoma opakowaniami maseczek, jednym opakowaniem 4-litrowym środka dezynfekującego. No to tak na 3 przychodnie to troszeczkę słabo. Staramy się pozyskać jeszcze środki ochrony osobistej od wojewody, który rozdysponowuje to wszystko, co przylatuje z Chin w tej chwili, ale pierwszeństwo mają szpitale i pogotowia ratunkowe, co jest zrozumiałe oczywiście. Natomiast my jesteśmy na szarym końcu POZ i ja wczoraj cały dzień wraz z dwoma współpracownicami spędziłyśmy na poszukiwaniach gorączkowych właśnie przyłbic, bo one mają ograniczony czas służebności jakby. Dobrej jakości przyłbica może posłużyć powiedzmy no maksymalnie tydzień. Natomiast to wszystko będzie ulegało zużyciu. To jest raz, a ceny, które widzę w internecie, no troszeczkę powalają. Nawet jeżeli jest taka adnotacja producenta, że dla służby zdrowia mamy rabat jakiś tam, okazuje się, że owszem, ale dla zamówienia takiego powiedzmy w granicach 10 tysięcy jednorazowego. No na takie wydatki nas chwilowo nie stać. My musimy utrzymywać płynność finansową i w zasadzie pod tym względem trochę jesteśmy zostawieni sami sobie. Dziękuję za pomoc pani burmistrz, która nam tutaj zorganizowała dobrej jakości przyłbice. Będziemy je w miarę możliwości starać się oszczędzać. Natomiast to wszystko jest w mojej ocenie trochę mało. Będziemy musieli mieć jakiś dopływ kolejnych środków ochrony osobistej. I to tyle, co miałabym do powiedzenia na razie. Miałabym taki apel jeszcze do Państwa, bo zbliżają się święta oczywiście i błagam, nie odwiedzajcie się, dlatego że teraz już nie ma czegoś takiego, że wywiad wskazuje na to, że ktoś może być zakażony wirusem, dlatego że on mógł spotkać po drodze już 5 osób, które były zarażone i z którym się skontaktował i nieświadomie jest nosicielem, bo 1/3 dorosłych i połowa dzieci Przechodzi to zakażenie bezobjawowo, czyli nie rozwija choroby, a może przekazać chorobę komuś innemu.
Pani dyrektor, na jak długo starczą zapasy, które macie w chwili obecnej?
Nie wiem. Po prostu nie wiem.
Czy dotarły do Was te specjalistyczne maski, chociażby 2M, 3M, te jedyne, które chronią?
Nie. Nie, nie mamy ani jednej takiej maski. Mamy maski chirurgiczne, które przysłał nam pan minister. To są dwa opakowania. Mamy przyłbice dość, dość dobre. Staramy się o odzież ochronną, ale tych masek z tymi filtrami FFP1, 2 tego nie ma. Natomiast jedna maska kosztuje 500 zł po rabacie już. To są takie ceny wywindowane.
Pani dyrektor, jak duża dzisiaj jest pomoc mieszkańców całej gminy dla ośrodków zdrowia?
Okoliczni przedsiębiorcy, którzy przestawili produkcję na szycie masek, co jakiś czas rzeczywiście wspomagają nas tymi maskami wielorazowego użytku, które można prać i za to jestem wdzięczna. Dobrze by było, gdyby utrzymać ten zwyczaj, dlatego że wiadomo, że po jakimś czasie przydatność tej maski maleje i potem spada do zera. Natomiast no, niepokojące jest to, że mają coraz mniej materiału do uszycia tych masek. Dlatego to źródło może wyschnąć. My dobijamy się w Urzędzie Wojewódzkim, tak jak mówiłam, o te środki ochrony osobistej, ale to na razie bez efektu.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym przedstawić Państwu sposób pracy, w jaki teraz dostosował Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Lubawce do panującej sytuacji. Niestety wobec walki z niewidzialnym wrogiem musieliśmy zmienić sposób pracy i tak też działamy teraz bardziej w internecie, wykorzystując media społecznościowe. Polecam wszystkim, aby polubili nasze profile na Facebooku, czy też zaglądali często na stronę internetową, bo też tam będziemy zamieszczać nasze posty i też jakby trochę chcemy odwrócić uwagę od takiej jakby panującego strachu, bo wszyscy jednak boimy się, każdy się obawia o swoje zdrowie, więc staramy się jak najmniej Na zewnątrz, staramy się ograniczać kontakty z osobami drugimi. I tak w poniedziałek, zawsze w ciągu tygodnia postaramy się raz w tygodniu zamieszczać na stronie internetowej posty. I tak w poniedziałek zawsze dostosowujemy posty do obchodzonych świąt w danym tygodniu, do nietypowych świąt. I tak też właśnie na przykład dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Zdrowia i również chciałbym się przyłączyć do podziękowań dla całej służby zdrowia, bo to oni właśnie są na pierwszej linii frontu z walki z niewidzialnym wrogiem. Z kolei wtorek to już jest dzień, w którym zaglądamy do kuchni, inspirujemy w nowe, szukamy, poszukujemy nowych inspiracji i w tym dniu również ogłaszamy różnego rodzaju konkursy. W środę zazwyczaj zamieszczamy zdjęcia bądź też filmy z wydarzeń, które odbywały się w latach poprzednich. W czwartek z kolei to już jest dzień, w którym próbujemy nowy sposób, nową aplikację, tak zwaną TikTok, czyli aplikację, w której możemy wykorzystać naszą własną inspirację związaną ze znanymi utworami muzycznymi. Natomiast w piątek prezentujemy wszystkim mieszkańcom nie tylko gminy Lubawka, ale też wszystkim tym, którzy śledzą nasze profile, możliwości, w jaki sposób możemy spędzić weekend, nadchodzący weekend, czyli możliwości spędzania wolnego czasu z dziećmi, czy też z osobami w kwarantannie w danym momencie. To jest ten również dzień, w którym zapraszamy Państwa do wirtualnych spacerów, bo ostatnio wiele muzeów na całym świecie udostępniło swoje dzieła w sposób <clears throat> internetowy i też już dwa razy Państwa właśnie zaprosiliśmy na taki wirtualny spacer i myślę, że w dalszym ciągu będziemy Państwa zapraszać. Chciałbym również w tym momencie zaapelować do wszystkich sołtysów gminy Lubawka, którzy dysponują świetlicami wiejskimi, aby nie wykorzystywali świetlic. Myślę, że wszystkie te apele zostały wcześniej również do sołtysów wystosowane. Natomiast w momencie, kiedy była akcja społeczna, która miała na celu właśnie zszycia maseczek, czasami odbywało się to tak, że za dużo po prostu osób było w danej świetlicy, także jeżeli mam taką prośbę, żeby do dwóch osób przebywało na danej świetlicy.
Oprócz tego pracownicy również angażują się w inne działania na terenie gminy Lubawka. Pomagamy seniorów, poszczególni pracownicy angażują się i koordynują pogotowie zakupowe na terenie gminy i inne akcje, które są potrzebne w danym dniu, w danym tygodniu. Zapraszam jeszcze raz wszystkich, aby śledzili nasze profile i strony internetowe.
Panie dyrektorze, dzisiaj należałoby zapytać o te imprezy, które były planowane nie w ciągu 2, 3 tygodni, tylko były planowane na przyszłość. To między innymi majówka, to między innymi Dni Lubawki. Czy dzisiaj można mówić już o tym, że organizacja tych imprez jest zagrożona?
Jak najbardziej w dobie, w sytuacji, która panuje, wszystkie imprezy są zagrożone, ale już ostateczną decyzję pozostawiam pani burmistrz, pani Ewie Kocębie. Natomiast już wiemy na pewno, że tak jak pan redaktor powiedział, wszystkie te imprezy są zagrożone i te najbliższe na pewno nie zostaną zrealizowane.
W ciągu ostatnich dni udało się zrealizować jedną imprezę na zewnątrz. To była taka nietypowa impreza. Uczciliście Wielkiego Polaka.
Tak, w 15. rocznicę śmierci Jana Pawła II staraliśmy się w jakiś sposób uczcić pamięć wielkiego papieża. Też baliśmy się w organizacji też tego typu wydarzenia z tego względu, że baliśmy się przed zgromadzeniami. Nie chcieliśmy, żeby za dużo osób zgromadziło się na rynku, dlatego też dobrze akurat, że ta rocznica i akurat godzina, w której to wydarzenie organizowaliśmy, była już dosyć późna, także tak naprawdę prawie nikogo nie było na rynku, ale uczciliśmy barką na rynku i mam nadzieję, że wszystkim internautom to się podobało i dziękuję również za pomoc i też przy współpracy panu Mariuszowi Rżanemu, który również był współinicjatorem tej akcji.
W Lubawce zrobiło się kolorowo, pojawiły się plakaty Będzie dobrze. Również i wasi pracownicy, pracownicy Domu Kultury są włączeni w tę akcję.
Tak, jak najbardziej włączamy się we wszystkie pozytywne akcje, które odbywają się na terenie nie tylko gminy Lubawka, ale też na terenie powiatu kamiennogórskiego czy w całej Polsce i taka akcja, która napawa optymizmem, wspieramy i będziemy wspierać.